Przepis na makaron z karczochami, szynką parmeńską i suszonymi pomidorami. Bardzo proste i szybkie, a wyjątkowo pyszne danie. Makaron gotujemy al dente w osolonej wodzie. Na patelnię wlewamy oliwy extra vergine. Obrany czosnek kroimy w cienkie plasterki. Na patelni rumienimy czosnek na złoty kolor. Szynkę parmeńską kroimy w drobne paseczki. Szynkę przekładamy na patelnię oraz doprawiamy łyżeczką oregano. Smażymy około pół minuty. Karczochy z zalewy kroimy na drobne kawałki i przerzucamy na patelnię. Suszone pomidory z zalewy również kroimy na kawałki i przekładamy na patelnię. Dolewamy olej ze słoiczka z suszonymi pomidorami. Natkę pietruszki siekamy i dorzucamy na patelnię. Wszystkie składniki smażymy około pół minuty. Doprawiamy świeżo zmielonym pieprzem. Na patelnię przekładamy ugotowany wcześniej makaron.
Całe danie razem mieszamy, możemy posypać tartym serem.